Witam wszystkich, Szachowa Polsko, bardzo serdecznie w może kolejnym odcinku, ale po nieco dłuższej przerwie z serii Myśl jak przyszły ARCYMISTRZ. Z tej strony Szparu i zapraszam Was dzisiaj na kolejną partyjkę szachów szybkich, w której będziemy starali się ograć naszego rywala w sposób taki, można powiedzieć, arcymistrzowski, w sposób bezbłędny, gdzie ja wraz z Wami będę dzielił się swoim komentarzem. Jest godzina 8:00, także pół godziny temu sobie stałem, ogarnąłem się i teraz właśnie rozpoczynamy sobie dzień nagrywkami. Wydaje mi się, że to jest dobry okres dla nas, gdyż mogę w spokoju sobie nagrać przynajmniej jeden odcineczek, gdzie stricte mogę się skupić, ale widzę, że problemem jest to, że nie ma zbyt dużo przeciwników o tej godzinie, także mam nadzieję, że zaraz się jakiś zjawi, żebym nie musiał tutaj robić specjalnych cięć, a w tym czasie chciałbym Was zapytać, bo normalnie jeżeli jest oświetlony dobrze mój pokój, a rzadko kiedy tak jest w sumie, to widzę, że moja zielona ściana za mną jest dosyć taka brzydka i nie za bardzo pasuje do tego całego, powiedziałbym, outfitu, do tego całego wystroju, layoutu, który mamy tutaj na ekranie. I moja prośba, a zarazem takie możliwość dla widza, jest taka, żebyście w komentarzach napisali właśnie swoje jakieś ulubione cytaty i jeszcze autorów, którzy je wypowiedzieli, bo często są takie obrazki na internecie, gdzie możemy po prostu wyczytać sobie fajne cytaty, które nas mogą inspirować i myślę o zawieszeniu sobie jednego, dwóch plakatów, które by troszkę pokryły tę ścianę oraz jeżeli macie jakieś inne pomysły, które mogą mi, że tak powiem, miejmy sobie tempo na 10 plus 0, które mogą mi, że tak powiem, pomóc właśnie z tym wypełnieniem ściany oraz dodać jakieś ciekawe efekty z tyłu, to będzie mi niezmiernie miło. Także my już tutaj zabieramy się do partii E4, C5, także lecimy. Nie wiem dlaczego, ale ucina mi cały czas ostatnią cyfrę mojego rankingu, a bardzo mnie to dziwi, gdyż nie za bardzo rozumiem, dlaczego tak jest. Dokładnie mam teraz ranking 2584, także dla szybkości, jeżeli kogoś to może razić, to teraz zrobię 4, pyk, 4, przepraszam już, <laughs> tutaj takie nieco podwórkowe podejście do sprawy. Trzeba sobie radzić w życiu, moi drodzy. Dobra, lecimy z partyjką. Skoczek F3 nastąpiło na szachownicy, D6 z mojej strony, moi drodzy. Także tutaj takie bardzo naturalne podejście. Gramy z przeciwnikiem Szachmatist 1311, mamy dwóch widzów na czacie. Także miejmy nadzieję, że kibicują oczywiście mi teraz w tej partii, także oczywiście zaraz się o tym dowiemy, kto będzie górą. Także czwóreczka jest tutaj dodana już elegancko, żeby każdy wiedział, jaki ranking mniej więcej mam. Tu się w międzyczasie troszkę pobawię tym. Okej, tu jest w porządku. A teraz ta czwórka zasłania trochę, ale dobra już. O, niech będzie tak i już ją zostawiam. Dobra, D4, czyli wariant obrony otwartej sycylijskiej, także D4 w tym momencie zbijemy, moi drodzy, zbijemy. To jest taka strategiczna wymiana pionka C za pionka D. Czasami o tym wspominam na transmisjach właśnie z Tata Steel, że mam przewagę w sycylijskiej wynikającą z tego faktu, że mam dwa pionki centralne, w zamian za to biały otwiera szybko pozycję i może bardzo sprawnie rozwinąć swoje gońce, także to jest jego przewaga. W tym momencie skoczek F6, atakujemy teraz pioneczkę E4. Zobaczymy, jak nasz rywal się przed tym obroni. Skoczek C3 bardzo logicznie i chyba jeszcze nie graliśmy Najdorfa w tej serii, także Dla wszystkich miłośników Najdorfa myślę, że to będzie miły, że tak powiem, miły odcinek, który chętnie sobie obejrzą, gdyż wariant Najdorfa jest często spotykany na szachowej scenie lichess czeską oraz w praktyce turniejowej. Goniec E3 to jest jedno z głównych podejść w wariancie Najdorfa. Zazwyczaj przygotowuje nas do przeciwko atakowi ataku angielskiego, czyli struktura F3 G4 i w tym momencie mamy dwie opcje zazwyczaj. Albo gramy przez E5, albo gramy przez E6 i główna ścieżka podaje przez E5 i myślę, że spróbujemy zagrać tak samo. Natomiast E6 jest również bardzo ciekawe, ale tam warianty są istnie, dzieją się tam cuda, także trzeba bardzo na siebie uważać. Skoczek B3, teraz z tego co kojarzę tutaj się gra goniec na E6. Myślę, że taki ruch jest tutaj możliwy. Na F3 wiem, że można zagrać H5 w tym momencie. Następny skoczek BD7. H5 to jest taki strzał bardzo zobowiązujący, można by rzec, gdyż no okej, uniemożliwiam tymczasowo zagranie G4, ale jednak mój król prędzej czy później powędruje w to miejsce, prawda? Także jest to coś, na co trzeba się dwa razy zastanowić, zanim taki się ruch zagra, albo się po prostu go zna. Moi drodzy, też chciałbym wam powiedzieć, że będzie w połowie odcinka, czyli około jak będziemy mieli po 5 minut plus minus, ciekawa dla was niespodzianka, także dla wszystkich, którzy jeszcze w tym momencie nie wyłączyli, specjalnie nie powiedziałem o tym na początku, gdyż będzie to taka mała nagroda dla was, taka mała zmiana, którą będziecie mogli po raz pierwszy ze mną przynajmniej ujrzeć na odcinku, także zobaczymy, czy wam się to spodoba. W tym momencie skoczek D5. Mogę to zbić zarówno gońcem, jak i skoczkiem, natomiast widzę taki fajny trik, że jeżeli zbiję to skoczkiem, to po biciu pionkiem mogę przestawić gońca na fajne pole F5. Tylko boję się, że potem goniec D3 może mnie nieco zmartwić, gdyż wymiana białopolowych gońców wtedy już będzie na korzyść rywala. Mogę również zbić gońcem i po biciu pionkiem wtedy mogę zagrać przez G6 również tą pozycję. I wydaje mi się, że to jest sposób gry, który mogę rozważyć w tym momencie jako nieco może dokładniejszy. Dlatego ja zdecyduję się bić gońcem i stawiam teraz pionki po białych polach, G6 z planem goniec G7, tak żeby tutaj zneutralizować tą przewagę białopolowego gońca F1. Także wydaje mi się, że to jest całkiem, całkiem niezłe podejście do sprawy. C4 bardzo logiczne, grozi gdzieś tutaj C5. Ja zacznę może od ruchu wieża C8 w tym momencie, a może wystarczy zagrać B6, A5. Bardzo ciekawe. Zacznijmy od B6. Pole C5 trzeba na pewno wzmocnić, gdyż tutaj jest bardzo istotne, że jeżeli mój goniec opuści przegoną F8, A3, to teraz ten punkt C5 musi być bardzo dobrze broniony, żeby rywal nie otworzył mi pozycji, gdyż D6 to jest faktycznie słabość. Okay, goniec D3, tutaj mogę zagrać również A5 w tym momencie, ale jeszcze chwilę zaczekam, bo później pojawią się takie manewry, że skoczek będzie lądował na polu B5, dlatego najpierw jeszcze rozwijam sobie figury.
Zrobię sobie zaraz roszadę. Jeżeli tutaj biały nie wykombinuje nic szybko, to moja pozycja strategiczna będzie bardzo dobra. Ruchów goniec H6 nie za bardzo się boję w tym momencie, gdyż ten czarnopolowy goniec E3 puści wtedy bardzo dużo czarnych pól, a mój goniec G7 tutaj, że tak powiem, jeszcze się nie rozegrał, także myślę, że to jest całkiem niezła wymiana i nie muszę się jej obawiać. Nastąpiła, ja myślę, że zagram sobie skoczek C5 z tego miejsca. Zaproponuję wymianę skoczków. Dobrą wersją końcówki będzie, jeżeli zostanie sytuacja, gdzie będziemy mieli po... Ja będę miał skoczka, a rywal będzie miał białopolowego gońca. Jakoś uważam, że wtedy będę stał w miarę w porządku, aczkolwiek widzę pewne wady również tego ustawienia. Zobaczymy, czy rywal również będzie w stanie mi to dowieść w partii. Możliwe, że powinienem zacząć od ruchu A5, A4 i dopiero potem postawić tutaj skoczka. Ale jakoś tak troszkę chyba za szybko podjąłem decyzję, muszę się wam przyznać, moi drodzy. Zobaczymy. Bo boję się teraz takich ruchów trochę jak F4. Może nie to, że boję, ale uważam, że są dobre po prostu dla rywala. Ok, B4 akurat chciałem taki ruch dostać, gdyż to jest posunięcie, które nieco otwiera grę, ale również zwolni w przyszłości moje pole C5 dla mojego skoczka. Także ja w tym momencie zagram taki bardzo ciekawy ruch. Popatrzcie, mamy króla na G1, prawda? Jest pion na B4. Wspólne punkty to jest pole B6, ale wiadomo, że nie ma szacha, ale rywal będzie się musiał jakoś ustosunkować, gdyż po dama B6, jak zagra A3, to po C bije B4 będzie wtrącony szach. I rywal nie będzie mógł odbić pionka, dlatego po dama B6 niemal zmuszony będzie do bicia. A ja wiadomo, że nie odbiję pionkiem, tylko odbiję hetmanem. I tymczasowo będzie tu hetman, ale potem będzie skoczek. I wraz z tym, jak otworzyła się również linia C, to w tym przypadku pion C4 będzie podwisał w wielu wariantach, gdzie uda mi się albo przestawić gońca, albo po prostu przestawić skoczka jeszcze do ataku. Również mogę spróbować zająć linię B automatycznie. Zakładam, że wieża AB8, wieża AB1 to takie naturalne posunięcia. Ok, mamy wszystko tak, jak powinno pójść. No i wydaje mi się, że teraz mogę spokojnie przestawić hetmana na D4, żeby później skoczkiem przez D7 przejść na C5. Także wydaje mi się, że stoję lepiej w tym momencie. Jestem niemal pewny, że ta struktura jest dla mnie dużo korzystniejsza. Nie wiem, jak uda mi się to wykorzystać w przyszłości, ale ten goniec C2 nie ma zbyt dużego potencjału. Musimy to sobie powiedzieć w tym momencie. Zobaczmy, na co zdecyduje się teraz rywal. No myślę, że powinien odejść hetmanem w którąś ze stron, gdyż jeżeli nie zrobi tego, no to ja mam dalej proste ruchy, skoczek D7, skoczek C5. Natomiast ja i tak je mam, prawda? To nie tak, że on mi w tym przeszkodził, natomiast teraz jest możliwość, że przykładowo wieża FD1 i będzie próbował wykorzystać zbyt aktywne ustawienie mojego hetmana, ale to też nie jest tak prosto dowieść. Także muszę przyznać, że bardzo podoba mi się ten wariant, znaczy ta pozycja i ta konkretna linia, którą zagraliśmy, prawda? Bo tutaj widzę, że biały po prostu niezbyt ogarnął, co się dzieje na szachownicy, także w tym konkretnym przypadku udało mi się fajnie uzyskać przewagę. Tutaj hetmanem mogłem pójść na praktycznie każde z tych czterech pól. Tutaj nie za bardzo byłem w stanie dostrzec różnicę. A dama E3 wydaje mi się, że zostawia też możliwości przerzutu na skrzydło hetmańskie. Hetman H4, hetman E7 również było możliwe, ale dama E3 tak jakoś intuicja mi podpowiedziała po prostu, że to będzie dobry wybór. Następne moje ruchy to mogą być A5, wieża B4, tylko boję się, że wraz z ruchem A5 puszczę pole B5, dlatego raczej na spokojnie powinien tutaj wzmacniać pozycję. Może wieża FC8, ustawmy drugą wieżę na wprost hetmana. O, aczkolwiek ten ruch wieża BC1 bardzo mi się nie podoba, gdyż to puszcza kompletnie linię B i teraz po prostu mogę zagrać chyba wieża B4 od razu. Wieża B4, może wieża B6. Piękne tutaj są możliwości. Wieża B6, żeby po dama C3. Jakbym zagrał dama B4, wieża B4, przepraszam, to dama C3 muszę wymienić hetmany. A jak mam wieżę na B6, to po dama C3 mam bicie na E2 i nie wisi wieżyczka z B4. No jeżeli uda mi się postawić drugą wieżę na B8 i wejść na B2, no to to już jest pozycja praktycznie do poddania, gdzie popatrzcie, ja nie zrobiłem nic niesamowitego, tylko przestawiłem figury na swoje optymalne pola, także to jest klucz do sukcesu w szachach. I ten goniec, popatrzcie, wszystkie białe pionki praktycznie są na białych polach, a goniec jest białopolowy i to oznacza, że ten goniec jest po prostu fatalną figurą. H4 grożę ruchem H3, także wymuszamy pójście kolejnym pionkiem na białe pole. Jeżeli tak będzie, to faktycznie strategicznie rywal ma pozycję do bani. Nie będę się bał użyć tego stwierdzenia. E4, fajny ruch, gdyż wtedy skoczek może wejść do gry, tylko obawiam się, że to może otworzyć nieco pozycję, a ja tutaj nie jestem stroną, która powinna do tego dążyć. Także myślę, że tutaj dama A3 sprawi właśnie, to jest ten plusik tego posunięcia, dama A3, żeby wejść wieżą na B2. Aczkolwiek boję się, że teraz wraz z tym ruchem puściłem hetmana na F2. Okay, rywal dalej idzie za ciosem i stara się jak nigdy nic po prostu wymienić wszystko. Ja zagram wieżą na B4, żeby w ostateczności, jeżeli wymienimy wszystko, to żeby mieć hetmana właśnie na linii B, który będzie kontrolował bardzo przebieg wydarzeń. Cały czas dama F2 nieco mnie martwi, że ten pionek też może być tutaj słabością. Ale widzę, że rywal nie śpieszy się, żeby to wykorzystać. Okej, goniec D3, no to ja przede wszystkim przestawię swojego hetmana, żeby właśnie zabrać to pole F2 dla jego hetmana. I teraz chyba sobie zagram A5, żeby tym pionkiem po prostu iść jak najbliżej pola przemiany, bo teraz ten goniec musi być broniony przez hetmana. Taki ruch w ogóle. No ja uważam, że nawet wymieniając hetmany, moi drodzy, mogę wygrać tą końcówkę raczej bezproblemowo, gdyż no wydaje mi się, że... Ale mogę jeszcze to zrobić w lepszej wersji, jeżeli będę miał króla na F6. Uważam, że mogę chwilę poczekać z tą wymianą i podciągnę sobie jeszcze króla. Albo jeszcze może hetman na F4 z takim bardzo fajnym motywem, że grozi dama D4 szach i wisi, wisi goniec. I tak rywal musi jakoś zejść królem albo zejść gońcem i wtedy podciągnę króla. I nie dam rywalowi przestawić swojego hetmana na lepsze pole. Najlepszą redakcją jest, kiedy hetman i goniec zajmują białe pola, bo to oznacza, że obie nic nie robią w pozycji. A dla nas najlepszą redakcją jest, jak zajmujemy oba czarne pola. Także ja uważam, że to jest coś rzędu minus 5 pozycja.
Według silniczka. Okej, mogę zagrać F5 w tej pozycji. Kolejne, że tak powiem, pole zabrać rywalowi. I teraz podciągamy króla na F6. Po prostu. Krótka piłka. I dopiero teraz jesteśmy zainteresowani wymianą. Nawet mogę powiedzieć, że tutaj mogę dojść królem. Czarne pola u rywala są fatalne. Okej, dama E3 jest groźbą, także to też warto zauważyć. Co możemy zagrać w tym przypadku? Dama G3, król F1 to jest taka opcja, gdzie rywal się prawdopodobnie trzyma. Dlatego ja zagram najpierw dama D4 i po dama E3 zagram dama B2. A nie, w ogóle tutaj pion na C4 jeszcze podwisał, okej. Że rywal nie może sobie na to pozwolić w ogóle. Dama G1 też bardzo fajny ruch. Tylko wtedy król D2 i król się troszkę aktywizuje, dlatego zagram hetman. Jeszcze mamy hetman A1 w tym momencie, żeby zagrozić zbiciem pionka, ale goniec D1 odkrywa też hetmana. A popatrzcie, dama C3 bardzo fajny ruch, bo to sprawia, że jak odejdzie hetman, to bije piona C4, bo już nie będzie broniony przez hetmana. Jeżeli król D1, to wtedy hetman A1 i nie ma zasłony gońcem. Jeżeli hetman C4, prawdopodobnie król F1 trzeba zagrać. No ale to jest ruch, po którym mogę zagrać nawet król G5, król F4, prawda? Także tutaj, albo nawet dopchać pionka A, także to mi się wydaje, że król F1, król F2 powinno nastąpić. I wtedy A4, A3 powinno pójść z mojej strony. Tutaj taka strategiczna dominacja jest pełną parą, mam wrażenie, ukazana. Dajcie znać, czy sami gracie Najdorfa, czy jakie warianty wolicie w obronie sycylijskiej, tak żebym też wiedział, co ewentualnie w przyszłości mogę próbować. Bo to też nie kwestia tego, że ja muszę coś znać, tylko kwestia grania po prostu w szachy, prawda? Nie muszę znać wszystkiego na pamięć, żeby to grać. Ale miło by było kiedyś, żeby te idee były znane mniej więcej, żebym był spokojny o tę pozycję. Ale tutaj muszę przyznać, że no rywal nie zagrozi mi z niczym wielkim. Aha, miałem wam pokazać. Dobra, moi drodzy, teraz niespodzianka dla was. Także zamknijcie na chwilę oczy. Proszę was wszystkich, zamknijcie oczy. 15 minuta właśnie filmiku stryknęła. Teraz, moi drodzy, pojawi się nieco, że tak powiem, bardzo, że tak powiem, rażąca niespodzianka. Zapłaciłem za prąd. Także jesteście pierwszymi osobami, które to widzą. Nie wiem, czy efekt jest, że tak powiem, dobry, ale wydaje mi się, że jest ok. Tutaj widać, że tyle co wstałem, a moje włosy są w stanie, w jakim są. Natomiast myślę, że światło jest na duży plus. Dlatego widzicie, że teraz na tej ścianie za mną po prostu bardzo mocno jest to widoczne, że te ścianki mogłyby być w lepszym stanie albo w innym kolorze po prostu. A moglibyśmy to po prostu jakimś też... Moglibyśmy spróbować to po prostu jakimś fajnym plakatem to przysłonić i byłoby to idealne. Ok, dama D2 teraz z groźbą bicia na C4, ale po prostu mogę wziąć pionka, także totalny chill out. I wydaje mi się, że teraz pozycja białego wraz z zapaleniem świateł pęka, także dajcie znać proszę, czy jest poprawa teraz w jakości kamerki. I wydaje mi się, że wraz z tym, jak sobie statyw tutaj zamontowałem, to no powinno to jakościowo być coraz, coraz lepsze. Dobra, bo tutaj boję się jedynie o jakieś wieczne szachy.
Boję się, moi drodzy, o wieczne szachy tylko. Zbiję gońca, szach. Król, król. Król, król. Nie mogę na to pójść. Może E4 i wjeżdżamy królem tam. Moi drodzy, co wy na to? E4 i autostrada. Jak FE, to król E5 w ogóle i lecimy. F4 powinien mój rywal zagrać, żeby zablokować mi te dwa pola. Nie nastąpiło. Dobra, to będzie ryzykowne fest. Teraz widzowie, Tour de Pologne robimy. Dama H8, król F4. Dama H4, król E3. O kurde, i to jest remis w ogóle, ale żem podstawił. A nie, jeszcze mam król bije D5. Jeszcze mam król bije D5. Dobra, Jezus, ale się przestraszyłem. Sorry, bo też czas troszkę nas tutaj stresuje. Jeszcze mam król bije D5, dobra. Jejku. I tam dama G8, król D4 idę. Dama G7 i albo król E3, albo powrót i... A nie, nie mogę zasłonić się skoczkiem, także król E3 będę musiał wylecieć. Jasny gwint, moi drodzy. Jasny gwint. <clears throat> Dobra, 2,5 minuty ze strony mojego rywala, u mnie 1,5 minuty niecałe, także myślę, że to powinno wystarczyć, aczkolwiek no rywal sprawia, albo samemu dałem sobie sprawić jakieś praktyczne problemy. Także ta idea dama A5, dama D8 muszę przyznać bardzo dobra i to jest właśnie minus tego ruchu F5, że ja zabrałem rywalowi wszystkie możliwości, ale i tak nie były, oj przepraszam, <laughs> podstawił znowu, ale nie były one aż tak, ta pozycja nie wymagała zabrania kolejnych możliwości rywalowi, a niestety odkrycie króla daje teraz całkowicie nową grę mojemu przeciwnikowi, także bardzo niedobra sytuacja. Ale mój król tutaj zaraz mata da, także nie bójcie się. Król ląduje na E3 w tym przypadku, hetman H6, F4 i mi się wydaje, że tutaj ten biały król za jeden zostanie zamatowany na parę sposobów, bo teraz popatrzcie, istna groźba mata jest, istna groźba wzięcia gońca w jednym ruchu. F4 to jest kluczowy punkt tej partii. Bez tego ruchu byłby remis po prostu, bo bym nie miał jak przejść tej pozycji. O, i teraz jakieś piękne motywy się nam mogą na ekranie pojawić. Także jak widzicie mata, to dajcie proszę znać, bo ja tutaj liczę coś forsownego. Skoczek D3, król F1, jedyny ruch. Skoczek F2. Król G1. Mogę wziąć skoczka, ale to nie jest wystarczające, mam wrażenie. Mogę wziąć więcej. Mogę zagrać dama C3 po prostu, tak po prostu po chłopsku. Dama C3, król F1, dama D2. Nie ma szacha, grozi wzięcie gońca.
No dobra, dama C3 szach. A i posłam dama D3, dobra, super. Po prostu dama D3 po król F1 i król musi wrócić albo na 1 broniąc gońca, albo ucieka do rogu. Ty, tylko żeby on mi do tego rogu za bardzo nie uciekł. Może dama C1 było dokładniejsze. Dobra, dama D3, pewnie król G1 nastąpi, znając życie. Król będzie uciekał do rogu. Dama bije D1, król H2. Okej, chciałem pójść król F2 i dać mata, ale pion na H4 tu podwisa. Dobra, dlatego po prostu zbijemy na F3. Potem się zasłonimy skoczkiem ewentualnie. Jeżeli będzie trzeba. Zawsze mogę zagrać też F2 z dorobieniem skoczka. Zobaczymy, co na to rywal. Okay, F2. Myślę, że mogę tak zagrać. Teraz dama E8, jedyny ruch i skoczek E4. Grożę dorobieniem skoczka w ogóle z matem forsownym, także nie ma szacha w ogóle. Dama bije 4, jedyny szach. A dama G1 również wisi w powietrzu jako mat. Dobra, aj. No kurde, nie dał mi dać ładnego mata. Dobra, i tak. O kurde, byłem pewny, że to jest, że będę miał opcję... Że będę miał opcję wybrania, jaką figurę dorobię. Kurczę. No dobra, trzeba po chamsku go flagować, ale bardzo niefajnie, bardzo niefajnie, moi drodzy. Chciałem dać mata skoczkiem tutaj w tej partii. No dobra, 3 hetmany by po prostu poleciały i bym zdążył te 10 sekund zamatować. Dziękuję, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać proszę, czy taka seria byłaby dla was też również ciekawa do oglądania. No i przede wszystkim jak światełka, czy tutaj jest poprawa na kamerce, czy w końcu nie będziecie się śmiali, że tutaj siedzę w piwnicy u Dawida Czerwa. No i tak jak mówię, nazwisko słynnego szachisty, jakiś pomysł na plakat, pomysł na różne rzeczy, które mogłyby fajnie ozdobić nam z tyłu ścianę, bo czuję, że ona ma potencjał wbrew pozorom. I myślę, że tutaj będzie już powoli lepiej wyglądało to nasze studio na YouTubie i zarówno na Twitchu, także też będzie mały powrocik na Twitcha. Ja się muszę oczy się muszą trochę przyzwyczaić i też faktycznie dają te lampy trochę, także dajcie znać może, jak to mogę sobie poprawić. Chyba tutaj są też takie, no dobra, postaram się samemu tutaj z tym pobawić i myślę, że będzie coraz lepiej. Także dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Do następnego, moi drodzy, miłego dnia wam życzę. Cześć i czołem, hejo!